Cześć wszystkim, z tej strony Drakei, powracamy do Doom u mnie na kanale i rozpoczynamy tam, gdzie skończyliśmy. Wspinamy się na wieżę Argentu, powstrzymać bardzo złośliwą i niemiłą Oliwię Pierce przed dokonaniem niecnych czynów, mianowicie otwarcia zasranego portalu do zasranego piekła, co w ostateczności przyczyni się do najprawdopodobniej zgonu ludzkości i wybicia ludzkości i innych złych rzeczy. Ja teraz zastanawiam się... O, dobra, tu jest magiczna winda, jasne. Cyk. A można by w górę? Można by w górę? Panie dronie ładunkowy? Hej, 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 hi, hello? Mógłbym? No dobra, co teraz mogę zrobić? Jasne. Czemu ona mogła wjechać windą, a my musimy robić tego typu szajs? Czemu windy nie lubią głównych bohaterów? W sumie ja też nie lubię wind, więc może po prostu to... No come on, no ja cię proszę. No dobra, idziemy. Go with the flow, więc. W sumie ja też nie lubię wind, więc być może to windy mszczą się po prostu na mnie. Liczyłem, że tutaj też wyciągnie się pomostek, ale... Kurwa mać. Może teraz tędy? Będę mógł przejść? Proszę. Łaska. Nienawidzę mojego życia. Dobra, z której strony będzie most? Tutaj, tam, tutaj, oby był tutaj. Kurwa, będzie tam. Oczywiście. Fuck. Go, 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 go. Aaaa. Tam jest winda w sumie. Ale my robimy rzeczy na tym kanale. W sumie, czy ja to nie przeskoczę? Może jak się... O, dobra, okej, nieważne. No, tak lepiej. Teraz spadnę jak lamus. To było bardzo w moim stylu. Dobra. W sumie to chodziło mi bardziej o... Nie! A, nie nauczy się pod którym zmianę broni do cholery.
Jezu Chryste, taki jumpscare, wystraszyłem się. Uch. Coś jeszcze? Tak właśnie myślałem. I tak, te promienie zabijają, nie? Żeby nie było jakby śmieszki śmieszkami, ale te promienie zabijają. Więc dobrze, że skończyło się na jumpscarze w sumie. Okej, a pewnie tędy, co? Dobra, i teraz to, co pamiętam. Mamy parę dróg. That's fun. Och! Dobra. Czas na coś bardziej akcyjnego. Już prawie nasza runa się rozwinęła. Prawie. Ten ząbek stracił dla mnie głowę. Pewnie z tego bardzo dumny. Och. Dobra, jak mogę rozwiązać ten problem? Okej. Nic, czego precyzyjny granat nie rozwiąże. Ogólnie... No, będę liczył, że nic tam nie ma. Wiem, że się przeliczam w tym momencie absolutnie, aczkolwiek po prostu nie chce mi się odwalać parquet. O! Jesteś tego pewien? Czy to była dobra decyzja? Tak? To była dobra decyzja, żeby tak do mnie wbiec tutaj? Ty. Pup. O mój Boże, ty jeszcze żyje. Okej, nieważne, nie było tematu. I punkty ulepszenia. Co by tu wziąć? Pocisk wybuchowy. Mikrorakiety. Uderzenie ciepła. Tyle dobrych rzeczy do wzięcia i tak mało punktów do wydania. Dobra. Bądźmy fanem klasyki. No dobra, i teraz tak, ostatniego punktu de facto nie wydajemy. Zamiast tego musimy zrobić wyzwanie. Żeby wykonać wyzwanie strzelby, musimy trafić naszym granatem 20 diablików.
I największy problem w tej grze z tymi wyzwaniami miałem z tym, że w sumie nigdy nie pamiętałem, które demony to są które. I wiadomo, to wszystko można oczywiście sprawdzić. I jakby, o, popełniłem błąd, popełniłem błąd, popełniłem błąd! Nieważne, tak. Co miałem mówić, nim zostałem zmieniony w muchę na szybie samochodu. Tak, to wszystko można sprawdzić, aczkolwiek, kurwa, pokażcie mi w tempie, wiecie, w chaosie bitewnym różnicę między rycerzem śmierci a opętanym wojownikiem, czy jak to tam ich ładnie gra nazywa. Jeden ma kurwa światełko na plecach, tyle wam mogę powiedzieć. Bardzo mi się podoba, że te demony, te podstawowe, wiecie, ci podstawowi opętani mają takie bardzo fajne chwytaki na głowach. To mi się bardzo podoba, bardzo to szanuję. Idealne dopasowanie do rąk Slayera. Tutaj był demon wcześniej. Dobra, teraz musimy znowu niestety odblokować. A nie, jednak nie! Okej, to dziwne. Tym razem tego nie zjebać. Nieco parkura. Coś do podniesienia może? Jakaś znajdzieczka? Coś? Ammo, dobra, ammo jest fajne, jasne. Żeby zabijać, muszę mieć czym, prawda? Jak to mówi Marcus z Borderlands, bez amunicji jesteś tylko gościem z odciążnikiem do papieru. Czekajcie, takie, co jest kurwa tutaj? Ach, to runa! Okej. Prawie ją opuścił. Użyj strzelby bojowej i nim skończy czas wymień 10 niechętnych za pomocą obrażeń od beczek wybuchowych. Zależy, jak będą ustawione beczki i gdzie będą wrogowie. Może być to bardzo łatwe albo bardzo trudne. By the way, czy to zdanie na dole, użyj strzelby bojowej i przecinek nim skończy się czas, czy to jest poprawne? Czy ten przecinek powinien być potem i? No dobra, mamy, aha, mamy jedno życie.
Aha. Aha. No. Czyli trudnością nie jest strzelanie. Trudnością jest to, że wrogowie wolno chodzą. I trudnością jest to, że spawni się ich niezwykle mało. I że na przykład ten przeciwnik postanowił nie umrzeć od tego wybuchu. I od tego. I od każdego innego też w sumie. Czemu nie umieracie? Maybe you should. That's fun challenge, nie? Okej, udało się. Z jakiegoś powodu, i tak, to cały czas nawiązuje nie wiem, do tematu z początku serii. Konsola głośno działa podczas grania w tą grę z jakiegoś powodu. Ja czytałem, że jest to stały problem. Aczkolwiek z jakiegoś powodu najgłośniej działa podczas kurwa wyzwań runy. Nie mam bladego pojęcia dlaczego. O, nice, dobra, tego potrzebuję. Dobra, co my tutaj mamy? Zasięg przyciągania przedmiotów, więcej ammo, zwiększa skuteczność. Zwiększa skuteczność to mi niewiele mówi. Więcej ammo albo lepsze przyciąganie. Przyciąganie brzmi spoko. Taka fajna, wiecie, przyciąganie itemków to coś, co jest nam potrzebne przez cały czas na dobrą sprawę, bo cały czas coś podnosimy, cały czas coś leci w naszym kierunku i tak dalej, i tak dalej, nie? Tak więc to jest, to chyba dobry deal, prawda? By the way, żeby nie było, wydawało mi się, że w tym momencie powinniśmy mieć już więcej wyposażenia, w sensie są jeszcze dwa inne typy granatów w tej grze.
Nie powstrzymacie mnie przed odebraniem tego, co mi się należy! Co mi obiecano!
To była słabo nagrana linijka dialogowa. A i by the way, tak, gra nigdy absolutnie kurwa nie precyzuje. Wow, opuściłem całe mnóstwo szajsu. What the fuck? Like literally, what the fuck?
Ogólnie gra nigdy nie precyzuje, jaki jest deal Oliwii. To zła, zafascynowana demonami baba. I być może coś jest, wiecie, w dzienniku napisane, że o, Olivia Pierce, bla bla bla, jej fascynacja wzięła się stąd i tom, ktoś obiecał jej to i to i tak dalej. Być może, aczkolwiek, wiecie, w dzienniku.
Witaj w UAC. Otwieramy bramy piekła kluczem do przyszłości.
Kurwa, to nie jest dobry slogan reklamowy. Tak, tylko to okej. By the way, aby jesteśmy na końcu poziomu. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Ej, by the way, aby byłem tutaj i opuściłem, kuźwa, ten żeton pretorski. Damn. Gdzieś tu jest giwera. I ja tą giwerę chcę, okej? Ponieważ tak, to co jest przed nami, to okrągłe pomieszczenie, to końcówka tej mapy. Dobra, żeton pretorski jest kurwa A, E, U, H, Y. Tu jest! O. Ale się ukrył, nie? Cwaniaczek. Facet musiał być dobry w zabawie chowanego. Ale gdzie do jasnej, ciasnej może być broń? Na której z tych platform? Perhaps? Może? Pamiętam, że... O Jezu, Prezydent zrobił to samo. Prezydent zginąłem jak frajer. Pamiętam, że trzeba było przejść na tym szajsie i wybić się z czegoś i wskoczyć na coś. I jak wykonało się te czynności, o których właśnie powiedziałem, to można było się dostać do właśnie do broni. Spokojnie, spokojnie. No dobra. Pytacie się, dokąd zmierzam. Odpowiadam wam, nie mam zielonego pojęcia. Uha! To nie było... No myślałem, że kuźwa pojedzie to wyżej. No zawiodłem się, nie powiem, nie? Damn.
Dobra, okej. Mam <laughs> nową broń. Nowy gadżet, hologram. Teraz niech ja tylko sobie przypomnę, jak się to zmienia. Dobra, hologram. I myk polega na tym, że stawiamy sobie hologram i on przyciąga uwagę. Odciąga uwagę od nas w każdym razie. I tak, generalnie albo mi się coś pomyliło, albo nie wiem totalnie tego znaleźć. Nie mogłem znaleźć tej broni. I teraz jeśli cały czas się zastanawiacie, osoby znające tą grę, o jakie broni mówię, to wydaje mi się, że powinien być tutaj karabin Gaussa. I oczywiście wiem, że znajdziemy go też potem, ale również wydaje mi się, że ja podniosłem go, kiedy pierwszy raz grałem w tej misji. I jest mi nieco dziwnie, że nie mogę go teraz znaleźć. Dobra.
Dopiero początek!
Niestety linijka dialogowa była nagrana w tak niskiej jakości, że nie usłyszałem, co ta pani mówiła przez dźwięki tła. Dobra. I tak, Olivia oczywiście, mimo tego, że wiecie, jej wrogiem był sam kurwa Doom Slayer, niosący zagładę, postrach demonów, well, kurwa, dała radę dojść do tego zasranego portalu i otworzyć tą zasraną puszkę Pandory, bo inaczej nie byłoby gry, prawda? I teraz my musimy się z tym kurwa mierzyć.
Wydarzenie numerowe kategorii trzeciej za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oczywiście. O kurwa, dużo demonów. Ach, dobra. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Ej, come on, nie w plecy, w plecy nie można, okej? To jest nie fair. O kurwa. O mój Boże, kiedy się w końcu nauczę, którym klawiszem zmienia się broń?
Wydarzenie numerowe kategorii czwartej za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1.
O, tarcza, nice. No. I to koniec poziomu. By the way, totalnie zapomniałem o misjach w tym poziomie. Totalnie ich nie wypełniałem. I tak, generalnie kiedy grałem sam, to dwoiłem się i troiłem, by wypełnić wszystkie. Nawet jeśli, nie wiem, momentami zabijało to przyjemność z grania, ponieważ niekiedy te misje są ekstremalnie precyzyjne. Na zasadzie, nie wiem, masz na przykład w danej misji 5 wrogów danego typu i musisz zabić ich finisherem na prawą dolną część nogi. W sensie musicie klęknąć, podczas walki musicie wprowadzić jednego z pięciu wrogów w stan finishera, klęknąć, spojrzeć na jego prawą nogę i wtedy nacisnąć klawisz finishera. I tak Doom nie byłby Doomem, gdybyśmy nie wylądowali w piekle w pewnym momencie, prawda? Ale spokojnie, sytuacja nie różni się dużo bardziej od tej na Marsie. Nawet kolorystyka podobna. To nie jest nasze pierwsze rodeo z piekielnymi siłami. Tak, no tu jestem. No dobra.
Wstawimy do grobowca urządzenie do tworzenia portali. Słupy świetlne oznaczą drogę.
Patrzcie, to Hayden. I tak, to jest nasz tip, że okej, za tymi drzwiami jest urządzenie, które ma szansę wysłać nas z powrotem. Ma szansę, to jest słowo klucz. No dobra. I tak, tutaj od tego poziomu... O, jest i działko Gaussa, czyli jest niedaleko od tego, co mówiłem. Bardzo fajny design broni, bardzo je lubię. Fajna giwerka. Taka wesoła armata energetyczna. Tak, od tego momentu Doom staje się bardziej, wertykalny, bym powiedział. I żeby nie było, teraz to już jest coś, nie? Ale jak się to ulepszy, to prima sort. Stół, kuźwa, daje 10 chef kissów tej broni. 10. Bup. A jeszcze tylko jedna i runa. I bum, proszę, ulepszona. Teraz wypadałoby ulepszać strzelbę, prawda? A, to sekret najwidoczniej. Ha. Mało sekretny ten sekret. Fajne drzewo, z kościami w ogóle. Skąd w piekle wala się to całe ammo, te wszystkie bronie? Nie mam bladego pojęcia. Teoretycznie Hayden wysłał tutaj swoich ludzi, jak widzieliśmy, aczkolwiek jeśli zostawili tutaj tyle szajsu, to generalnie, kurwa, dozbrajają własnego wroga, pragnę zauważyć. Oczywiście przypadkowo też mnie, ale jakby, wiecie, głównie swojego wroga, piekło w sensie. Tak, to piekło jest wrogiem, jakbyście nie zauważyli. Och! O mój Boże, to było beznadziejne. A! Można zacząć robić inne finishery w końcu.
Cyk ampułki ze zdrowiem. Cyk pancerzyk. Musiałem zacząć też ulepszać pasek pancerza, ponieważ no nie mamy go dużo póki co. Co to kurwa jest? To mózg? A, okej, dobra, widzę, czuję to. To potwór, dobra, to demon, dobra, jasne, okej. O Jezu, tak mało do pistoletu plazmowego, dobra. O! Z drogi... O kurwa, więcej grubasów. Idź na dietę, to zdrowe dla ciebie. Będzie się trudniej trafić, w sensie do tego zmierzam. To tylko przewaga taktyczna. Nic innego nie zarzucam. O, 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 o! Bum! Widzisz? Zeżryj własny tłuszcz, to na pewno pomoże. Are you fucking kidding me right now? Tak, strzel sobie pod nogi. To wiecie, to zmyla przeciwnika, dobra. O, proszę cię! Walnął mnie, zanim rozpoczęła się animacja rozcinania. Nieładnie. Zaczynamy stąd! O, nic mnie tak kurwa nie zachęca do gry, jak zjebanie ułożony checkpoint, który każe mi powtarzać chuj wie ile gry. Och, po prostu. Jaki byłby problem, gdyby po prostu zrobić to przed walką? Co gra by na tym zyskała? Raczej straciła, no to jest właściwsze sformułowanie. Ty żyjesz jeszcze? A teraz już nie. W sumie chciałem popełnić samobójstwo i skoczyć w przepaść, ale rozmyśliłem się w pół skoku. Dałaś mi te dziwne płytki opancerzające. No dobra. One more time. O! Trafiłem. O, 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 zdążę, zdążę. Zdążyłem. Okej, to powinno dać mi dużo ammo. O wow, jakby tą walkę też muszę powtórzyć, co? A, powtarzanie rzeczy. Lecisz! No nie poleciał daleko.
Okej, nieco pancerza. Ogólnie pamiętam, że gdzieś tutaj. O, dobra, dobra, dobra. Chyba coś widzę. Nie, jednak nie. Wydawało mi się, że gdzieś tu może jest power up, ale chyba nie. Chyba niestety nie. No, jest was dwóch, co? Gdzieś w jakimś kącie może upchany power up, kto to wie? Może jakaś nieśmiertelność, niezniszczalność, zabijanie na one puncha, cokolwiek, nie? Nic, no nic, dobra. Ewentualnie ja nie umiem szukać. O, w tej krwi można wstać, myślałem, że to lawa. No tak. Up. Dawaj tę rurę. Myślicie, że na swoim terenie macie jakąś przewagę? Nah, bitches. Nie ma opcji. O, by the way, gdzie jest mój? O, tak. O, przeżyłeś. Jestem z ciebie dumny. Drugiego już nie. Gdzie jest ten zastrany grubas? Grubasku? Czonkersie zasrany demoniczny? Nie, nie ta givera. Ta givera, boom, nice. O, wrócił Chonk. Hej, Chonky McChonkerson. Ptaszek leci. A, ptaszek urwał mu głowę i połowę ciała, patrząc po tym, co z niego zostało. Okej. Wezmę jeszcze to. Och, oj, was dwóch! Zawsze tak samo zdziwiony, jak ich więcej niż jeden. I to zdziwienie nie przejdzie mi do samego końca gry, gwarantuję wam to. Och! Umieraj. Dobrze. Dobry demon, posłuszny. A dobra, mamy punkt kontrolny. Jak? Myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy zakończyli ten odcinek, ponieważ trafiliśmy do piekła. Jesteśmy u źródła problemu. I mam wrażenie, że źródło problemu nie ustąpi, póki piekło nie zostanie zniszczone. Tak więc no cóż, powodzenia, aby nam tylko ammo starczyło. No i okej, tyle, jasne. Fajna muza w tle, fajnie się bawimy, ładne kolorki, ładne otoczenie, partikle fajne. Dobra, tyle ode mnie, dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnych odcinkach Doom u mnie na kanale. Bye bye.